Ludziska. Dzisiaj będziemy otwierali paczkę. Nie wiem, co w niej będzie. Gramy FIFA 15 Ultimate Team. Dobra, otwieramy. O nie, ładuje się. Przepraszam was, że tak długo. Może wyjdę i wejdę, to może pomoże. No nie, ładuje się. Przepraszam was, że tak długo. Dobra. Open. Adams. Nie mam go. Już go mam. Nie mam tego herbu. Tego trenera też nie, ale to stroje mam już. Duffy. Nie mam go. O, kontrakty. Dobra. O nie, brązowy pak. Który by tutaj kupić? Silver pack. Nie mam tyle hajsu. Home. My squad. Przydałoby się coś pozmieniać w składzie. Gdzie tu mój bramkarz jest? Nie ma go. To jest według mnie najlepszy mój zawodnik, ten Campi. A muszę zmienić bramkarza.
Dobra. Dobra, zagramy sobie do połowy meczu i wtedy wyłączę nagrywanie. Play against the rival team. Wybierze sobie przeciwnika. Nie z Bundesligi. Może sobie dzisiaj zagram z tymi. Z tą... Nie. Barcą, właśnie. Nie tu. Albo z Ghaną. No z Ghaną sobie dzisiaj zagram. Gdzie była ta Ghana? To jest Polską sobie zagram. Bo nie wiem, gdzie jest Ghana. Tak, taki składzik. Play. Polskiej damy ten. No. Okej. I gramy. Poczekajcie chwilkę. Jestem. Przepraszam was, że tak długo czekaliście. Dobra, gramy. U siebie to dobrze. Co to było, jakiś lag? Przepraszam was, jeżeli laguje.
Oh no, pokażę wam powtóreczkę. Taka była ładna, a nie. Wyłączyłem to. Co to była za akcja ładna? Mogę mu odegrać jeszcze tam do tyłu. To by może <clears throat> mi coś działo się. O, jest. Nie, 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 nie. O, jest. Zobaczcie. Jak niewiele zabrakło i by wpadło. Może teraz wyprowadzimy jakąś porządną akcję. Od razu wam mówię, za tydzień zapowiadam wam filmik pod tytułem Gramy w CS 1.6. Nie, trafi pewnie. Wiedziałem, Polska mi trafiła. Nie wiem, jak to możliwe, ale jednak. O, jest, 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 jest. No cholera! Jasna, kurde. A widzicie, mam nad nimi przewagę. Wam pokażę, na jakim gramy trybie. Proszę zobaczyć, profesjonal. Manual, auto manual. Dobra, gramy dalej. Po co przedłużać mecz? Tak już jest, będzie długi mecz. I ciężki mecz, bo Polska to nie taka prosta, jak się wydaje. Wręcz przeciwnie, dobrzy są zawodnicy. <clears throat> Milik przy piłce, Milik. No, dobra, już Milik. Lewandowski, lewy, lewy, niemożliwe, lewy. Przy piłce lewy, Milik, Milik i bramka następna. O nie. Jednak nie. Dobra, przydałoby się rozegrać tą akcję. O, jest jakaś dobra akcja wreszcie.
Kur! Mogę strzelać. Pierwsza połowa, dobrze, dobrze. Zobaczymy. Bramki 1-0, podania. Strzały znaczy się. Dla Polski 3, dla mnie 2. Podania ze strzałem. Dla mnie 1, dla nich 1. No dobra, gramy dalej. Co będziemy przedłużali? Jeszcze mama mi o coś prosi tam. O kurczę. Jest. Dobra, i strzelać czy nie? O, to jest pytanie. Dobra, podam mu. Kurczę, przegram to. Albo nie wiem zresztą. Kurde. Zawsze muszę akcję spieprzyć. Czy naprawdę żadna akcja mi nie może wyjść? Przepraszam was bardzo za te lagi. Mnie też już to zaczyna irytować.
Mila, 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 Mila. Niestety ten mecz został wygrany przez Polskę. Widać, że Polska jest dobrym rywalem. Żegnam Państwa.